Siemano wszystkim, z tej strony Buma, a to kolejny odcinek z gry Heavy Cargo The Truck Simulator. No i co? Andrzej na rejonie. Mamy kolejne zadanie do wykonania. Dzisiaj to będzie chyba dosyć ciężki transport, bo prawdopodobnie śmigiełko.
Windrotor transports are rarely relaxed, so you are welcome to enjoy this one. As the Stedheim interchange is generously dimensioned, crossing the central reservation at the Stedheim West exit is the only real challenge.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Taje. O! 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 Co się patrzysz? No, u ciebie to takich rzeczy nie ma, chłop do... Którą ciężarówką przejeżdżasz? Żebyś mi się tutaj gdzieś na transport nie wepchał. Dobra. Będziemy chyba jechać. Nie gapić się. Dobra, Andrzej, jedziemy. Się gapie zbierają. Teraz tak. Odpalamy. Kurde, jak to było z tymi światłami? A, tak. Dobra. Jedziemy z tym śledziem. Policaj. Wszystko jest. Andrzej kurła ze śmigłem. Śmiga. Pod górę to dosyć ciężko idzie. Jestem ciekaw, jak to wygląda z zewnątrz. Ło, z zewnątrz to konkret. Tak musimy się bardziej prawej krawędzi trzymać, widzę. No i tak sobie śmigamy. A co ostatnio było, kurczę, z grą? Wyobraźcie sobie, że pobrałem tą otwartą betę i w becie nie działają światła. To znaczy zapalają się zegary, zapalają się lampy, ale żadnego oświetlenia nam to nie daje, także fajna beta. Ostatnio też jedną rzecz zauważyłem odnośnie tych takich punktów na mapie, w których musicie, załóżmy, zmierzyć wysokość danego obiektu, zrobić zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. Są tego typu rzeczy na mapie. No i ja znalazłem jeden taki punkt, właściwie dwa, które są mi potrzebne do wykonania zlecenia. Co się okazało?
Nie da się w tych punktach wykonać żadnej interakcji. Nawet ostatnio Aerosoft dodał post na Steama, że już nad tym pracują. No fajnie. Też, kurczę, nie wiem, czy Aerosoft nas dosyć mocno nie wydymał, bo z tego co kojarzę, w czasie kiedy gra jeszcze była niedostępna i tak dalej, reklamowali tą grę i w opisie było, że w grze będzie dostępna ciężarówka marki MAN i ciężarówki marki Scania. Otóż <clears throat> po premierze chyba zmienili opis gry na Steamie, bo jest tam napisane tylko i nigdzie nie ma informacji o ciągnikach marki Scania. Także nie wiem, co się stało. No ale Scanii ogólnie w grze raczej nie zobaczymy, z tego co widzę. Także nie wiem, co się wydarzyło, ale no Scanii nie ma. Ani w żadnych opisach filmów, ani w żadnych tego typu rzeczach. Także dosyć słabo. Kurde, te śmigło w tych... Jeszcze mi te koguty się tu odbijają. Tak dosyć, dosyć dziwnie bym powiedział. Ale no, tak poza tym, no to kurczę. Jedzie się z tym śmigłem. Wow, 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 Andrzej, Andrzej. Nie wariuj. Kurczę, nocne manewry. Oj. Bujniemy się teraz do tych 6 dyszek, czy tak nie bardzo? Jedziemy, jedziemy, a bunkrów nie ma. No i kurczę, przekraczamy 6 dyszek. A bo my tu możemy chyba 70. Nawet więcej. 70 było i... Tak, tak, wiem, że nie przejedziemy. Trzeba rozpocząć zadanie. Zaraz będzie wczytywanie. No i mamy to. Jesteśmy teraz kurka kobitą. Dobra, bierzmy to. Cyk. I teraz mamy za zadanie odkręcanie. Cyk. To jest mistrzostwo świata. Cyk. Gdzie to teraz?
Proszę ja ciebie. Odkręcamy, odkręcamy. Szkoda, że to nie jest na takiej zasadzie w grze zrobionej, że jeżeli my już jedziemy z tym transportem, no to mamy trasę przygotowaną, chyba że przykładowo mielibyśmy misje powiązane, czyli najpierw jedziemy naszym busem przygotowywać trasę do przejazdu, a dopiero potem wyruszamy. O Jezu, jak ona to chwyciła! Widzieliście ten łokieć, jaki się wygiął? Ja pierdzielę, no niemożliwe. Cyk. No, także... Kurde, to tutaj... O. Także wydaje mi się, że to by było dużo lepsze rozwiązanie do tego typu zadań, że na przykład jedno zadanie wiąże się z drugim. Najpierw musimy objechać trasę, sprawdzić, przygotować ją na przejazd ciężarówki, a dopiero później to nawet by mogło być tak, że przenosimy się w ciało innego bohatera i wykonujemy tego typu zlecenie transportu. Bo takie przenoszenie się i tak dalej to jest dla mnie z dupy. Wtedy byśmy mogli to rozwinąć bardziej, byśmy mogli przygotowywać te podkłady i tak dalej, i tak dalej, nie? No a tak, to mamy takie głupie wczytywanie, o i teraz do kółka, dobra robota, no zajebiście. I wracamy do ciężarówki, nie? Także tego. Teraz ciekawy jestem, czy my się tutaj tak zmieścimy, jak ja to powinienem brać, ten przejazd. Ostro. To jest też słabe, że tutaj nikt mi nic na przykład nie mówi, nie? Że ja nie mam żadnej informacji z radia, od pilotów, czy nie mam choćby nawet sam jakiejkolwiek władzy. Oj, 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 przy dupie, przy dupie. Nie przy dupie. Ta kamera na zewnątrz, która chodzi też jak kupa gówna, to jest dramaturgia. No ale spoko, nawet się zmieścił pan. <clears throat> Jadę przecie, chłopie. Gdzie my tu teraz jedziemy? Jedziemy prosto. Jestem ciekawy, czy uda nam się to na 3 gwiazdki zrobić. Fajnie by było. Nie mówię, że nie. Po tym... <coughs> Jejku, po tym zleceniu, chodzi mi dokładniej o następny odcinek, też sobie wykonamy może jakieś trudniejsze zlecenie. Zobaczymy, czy coś ciekawego będzie w ogóle dostępne. Nie wiem jeszcze, jakie nowe zlecenia nam się tutaj pojawią i jak długo będziemy kontynuować rozgrywkę, ale chciałbym na pewno każdy rodzaj zlecenia wykonać. Przejdziemy tą grę i wtedy pomiędzy farmingiem zawsze będzie się pojawiała inna gra. Zaczniemy sobie grać w kolejny nowy tytuł. Jeżeli macie jakieś propozycje do tytułów, to możecie śmiało dawać znać w komentarzu. Oj, tutaj będziemy skręcać. Tak jest. No jedź, chłopie, bo ja wiesz, że ja tu się muszę zadać. I to tak bardzo mocno mi się wydaje. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało z zewnątrz. O ja pierdykam. Nie no, przejechałem na luzie. Nie zahaczyło. Myślałem, że zahaczy. No ale ładnie. Jedziemy, jedziemy za tobą. Nie bój się, nie bój się. Ja sobie po prostu musiałem popatrzeć. Jedziemy za tobą, jak tam w środku kierowcy nie ma. Do kogo ja w ogóle rozmawiam? Z kim ja mam na radiu gadać? Kto tu ma mi podpowiadać, kiedy te auta pilotów jadą bez kierowców? O co tutaj chodzi? Jakiś sen jak w Silent Hill. Andrzej chyba śpi.
Cisnę gazu, cisnę gazu, jedźcie. Ja tu biegi nie ma, nic tu nie ma. Gaz do przodu, hamulec do tyłu. O co chodzi z tym gabarytem? Andrzej dalej ma kciuk w kierownicy utopiony. Oj, przekraczam prędkość faktycznie, ja tu mogę 6 dyszek. A ja nie patrzę. B do minusy. I po co to tak rżnie do przodu, jak ja szybciej nie pojadę? Brakuje mi tutaj ruchu samochodów, kiedy my wieziemy tego typu transport <clears throat> i oczywiście czego mi brakuje? Tego, że jedzie nas więcej ciężarówek. Bo jak dobrze wiemy, tego typu transporty w dużej mierze odbywają się w grupach. Zazwyczaj jedzie kilka zestawów. Szkoda, że tutaj czegoś takiego nie dali. Wiem, że to musiałyby jechać boty, ale no chyba żyjemy w czasach, w których nawet z czymś takim NPC sobie poradzi, nie? I można by było coś takiego zrobić. Skoro jeżdżą piloci, to czemu by nie mógł jechać kierowca ciężarówką? Kurczę, dosyć długa trasa. Droga zamknięta, my sobie jedziemy. Oj, tu znowu będziemy skręcać, kurczaki. Jedź pan. Też tu widzę taki, ło, i to jaki sobie zakręcik, ale pan pojechał. Andrew, jak ty sobie z tym radzisz? Radzisz sobie, ta? Zobaczymy na podsumowaniu, jak sobie poradziłeś.
O, już dojeżdżamy, dobra. Myślałem, że to będzie dłuższa trasa, a to jednak nie jest aż taka długa. Dobra, Andrzej wjeżdża na rewir. Gdzie my tu mamy stanąć? Tutaj tego. Jesteśmy. O, już wszystko nam wyłączyli, kurwa, nie można jechać. Cyk. Dwie gwiazdki! <coughs> Uszkodzenie materiału o przeszkodę. <coughs> Ale słabo. No dobra, no ale nieważne. No mamy dwie gwiazdki, także... O! Andrew i jego wąsy. Tym oto pięknym sposobem przyczyniliśmy się do budowy kolejnego wiatraka. Niestety nasza ciężarówka zniknęła i nie wiem, gdzie mamy samochód, ale się dowiem. Tutaj jest, proszę ja ciebie. Także... Kurwa, on w powietrzu stoi? Czy mi się zdaje? No chyba w powietrzu stoi. Zobaczcie. Nie. No tak. Wygląda tak, jakby stał w powietrzu. No nie dotyka koło ziemi. Chociaż to tylko może te przednie. Nie wiem. Tam jest podniesione? Nie, te nie są podniesione. Kurwa, o co tu chodzi? Nie wiem, no nieważne, no ale tamten chyba też w powietrzu wisi. Ola Boga, w każdym bądź razie na dzisiaj to by było tyle. Jeśli seria wam się podoba, no to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!